No i siemano wszystkim, z tej strony Shaggy i dzisiaj nie pokażę wam mojej szpetnej mordy, no bo po co, bo nie ona jest tematem dzisiejszego odcinka. A mianowicie pierwszy na tym kanale unboxing, odpaczking, czy jak to woli. Chwaliłem ostatnio akumulatorki wymienne w Xboxie, więc postanowiłem sobie kupić takie na stałe do ładowania z ładowarką. Dobra, ale nie będę wam przedłużał, no bo nie o to w tym programie chodzi. <laughs> Kto widział, ten wie. Spoko, rozpakujmy to. Spróbujmy to zrobić długopisem, stopowej dychy. Pozdro Artur, jeśli to oglądasz. Okej, spróbujmy to otworzyć. Jeszcze mam od cholery dokoła tych długopisów, więc może... Dobra, spróbujmy. Kurde, wiecie co? Ostatnio obgryzałem paznokcie. Abym ich nie obgryzał, to by było mi łatwiej. No, pomyślcie sobie, ham ze wsi obgryza paznokcie. Dobra, zrobimy tu cięcie, bo nie ma sensu, żebyście zobaczyli, jak ja się z tym zmagam. Dobra, jedną cholerę upierdzieliliśmy. Przepraszam, taśmę. Jedną taśmę już ściągnęliśmy. Wyrażajmy się, jak przystało na nas, ludzi na poziomie. Łyka cappuccinko w przerwie. Dobra. W opakowaniu mamy. Co mamy w opakowaniu? W opakowaniu mamy jeszcze jedną taśmę.
Fajnie, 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 bardzo fajnie.
Ojej, jak ja dawno tego nie lubiłem. Długopis stopowej dychy. Slo. Tak, rozpierdzieliłem karton. Okej, otwarte. Tu jeszcze nie dopięliśmy. Pięknie. W środku opakowania mamy jeszcze jedno opakowanie. I fajnie. Mamy ładowarkę indukcyjną. Wygląda trochę jak drukowana na drukarce 3D. Jest biała, a ja mam czarny telewizor, tak więc idealnie będzie mi nie pasować. Mam instrukcję obsługi, która jest po każdym języku. Chyba oprócz polskiego.
Tak. Wszystkie języki oprócz polskiego. Super fajnie. To więc po hiszpańsku coś tam rozumiem. Żartuję, nic nie rozumiem po hiszpańsku, kompletnie nic. Mamy tak, cztery fajne rzeczy tutaj. A to są zaślepki prawdopodobnie naszych baterii paków. A że mam pada? Ej, w ogóle, słuchajcie, to jest numer. Ja mam czarne pady, a będę miał białe te pierdzielniki. No to jest fajnie, bardzo fajnie. Wyciągniemy sobie akumulatorki. Akumulatorki wyglądają właśnie tak. By Dang Guang, jakiś Xiong Pao to zrobił. Pozdrowienia dla pana Xiong Pao. Pan Xiong Pao na pewno się bardzo postarał, żeby zaprojektować i stworzyć te akumulatorki. Okej. Pokażę wam to pięknie do kamery, jak to widać. Obracamy to jak w Resident Evil. Właśnie, przeszedłem dwie części Residenta i zrobię wam filmik na kanale o tym, ponieważ poczułem starą radość z grania z powrotem, jak zacząłem przechodzić. I chcę się tą radością z wami podzielić na swój jakże oryginalny sposób. I tutaj mam jeszcze w opakowaniu zasilacz. Zwykły, najzwyczajniejszy zasilacz, który zaraz niechcący rozbiję. No. Kurczę, powiem wam, że ta bryła wygląda fajnie, tak futurystycznie. Ale najważniejsze, co nas interesuje, to pierdogi. Tak naprawdę to nie. Interesuje nas, jak to będzie bajdlać z badem. Badem. Czyli powinniśmy to chyba teoretycznie zrobić tak. Czytając instrukcję obsługi, która jest w języku każdym, tylko nie polskim, jest po hiszpańsku, germańsku, czyli niemiecku, włosku. O, to pani Shaggy umie czytać po włosku. Jako że mam czarnego pada, to białe akumulatorki będą do niego super pasować. Jak pięść do nosa. Stare dobre enelopki, które mi wypadły, ale tego nie widzieliśmy, żeby te baterie mi wypadło. I wkładamy... Kurde, jak my to wkładamy? Co nam mówi nasza instrukcja obsługi? Kurde, zapomniałem, że ja nie umiem czytać. Ej, czekajcie, tutaj widzicie? Tak jak w Resident Evil, trzeba wszystko dokładnie sprawdzać. Mamy tutaj jeszcze jakąś papierologię. O, jest nawet kto wyprodukował. Taki cosik zakupiłem, żeby nie było, RTV Euro AGD. Nie zapłacili mi za to. Absolutnie.
Chociaż jakby mi chcieli kiedyś zapłacić, albo dogadać się w jakimś barterze, to ja bardzo chętnie. Dajcie tylko znać i będziemy działać. A póki co, ej, słuchajcie, pomoc techniczna. Jest instrukcja po polsku, zaszyta. Ale ja mam dziwny głos. Jakim ja to dziwnym głosem mówię? Dobrze, że nie widzicie mojej twarzy, bo byście się zaskoczyli. Żartuję, ja nie jestem nim, ale każdy lubi mówić jak on. Dobra, czyli tak, według instrukcji obsługi wiemy to, że nie wiemy nic, bo z drugiej strony jest biała kartka. To spróbujmy sprawdzić na czuja. Gdzie jest plus, a gdzie minus. Ej, no kurde, serio. Najlepsze jest to, że ja nie wiem naprawdę, jak to wsadzić do pada, żeby go delikatnie mówiąc nie popsuć. Ale wiem, że na pewno klapka nam... Ej, klapka nam też nie podejdzie. Kurde, to jest idealnie pasująca klapka do czarnego pada. Powinno działać. Chyba już wiem, o co chodzi. Dobra. Są cztery klapki. To jest najlepsze. Jak my mamy to włożyć? Zobaczmy jeszcze raz tę super fajną instrukcję obsługi. Co nam mówi super fajna instrukcja obsługi? Super fajna instrukcja obsługi mówi nam tyle co nic. Czyli nic. Ja bym najwyżej jak wsadzę odwrotnie, to chyba mi po prostu nie będzie pad działał, prawda? O, czekajcie, mamy oznaczenie. Widzicie? Mamy piękne oznaczenie. Plus i minus. Czyli tak. Tutaj jest plus, a tutaj jest minus. Czyli to powinno wyglądać tak. A nawet nie. Okej. Zamykamy klapkę. <laughs> Nie tą, moi drodzy, nie tą klapkę zamykamy. Co ty na Shaggy w ciula robisz? No. I to się prezentuje tak. Po co płacić nie wiadomo ile za jakieś customowe pady, skoro ja mogę mieć takiego fajnego tu i teraz. Sprawdźmy, czy działa. Nie wybuchł! Działa! I mi się konsola odpaliła. Czyli znaczy, że działa! Jak to fajnie będzie leżeć w nas z naszym padem. Ej, fajnie to leży. Przyznam wam szczerze, że wygląda to solidnie. Czekajcie, znajdę drugiego. Okej. Czyli tak, beznadziejna instrukcja obsługi według ala Shaggy. Słuchajcie mnie, to daleko zajdziecie. Przynajmniej do Biedronki z powrotem. Tutaj nie mam baterii, bo je wyciągnąłem i właśnie mi się odpiął mikroport. Więc jeśli usłyszeliście trzaski, to już wiecie dlaczego.
Sprawdzamy polaryzację. Jest plus, plus, minus, minus, plus, minus. Czyli plus, minus powinno to być tak, że wbijamy i wciskamy. Tylko że dobrze weszło. I teraz, która to była klapka? Na pewno nie ta. I na pewno też nie ta. To na pewno chyba ta. Nie? Ej, no śmiesznie troszeczkę. Okej, mamy. Ja po prostu Shaggy nie umie pchać. Pewnie baterie są naładowane do połowy. I teraz sobie ładnie leżą nasze pady. Popatrzcie pięknie. Czyli mój unboxing. Niezwykle chaotyczny, czyli taki jak Shaggy. Wykonany z całkowitą starannością. Jak będziecie chcieli sobie pooglądać pudełko, to ja wam je chętnie jeszcze pokażę. Popatrzcie na to pudełko. Mam ochotę powiedzieć, że robi wrażenie, ale będę oryginalny i powiem, że jest fajne! Jest bardzo fajne! Fajnie? <laughs> Dobra. To by było na tyle z tego pokracznego unboxingu. Mówię pierwsze koty za płoty, ale to <laughs> tego nie można nazwać jakkolwiek jakościowym unboxingiem. Ale w środku kadru się wszystko trzyma. Tak więc cappuccino i do przodu. No i tak prezentują się nasze pady na swojej nowej ładowareczce. Pięknie, estetycznie położone. To jest ogarnianie kabli by Shaggy. Pięknie, ładnie prezentujące się pady przy konsoli. A tymczasem trzymajcie się i do następnego. Strzała!